Kochani, ja jestem Karo, a oglądacie kanał Karo Yt, a teraz intro! W filmie na moim kanale, słuchajcie, macie znowu mój Instagram, mój TikTok, karolinciavipek, wiecie, bo tam się dużo dzieje. E, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych filmów na moim kanale, bo dzisiaj, mam, dzisiaj mam, słuchajcie, top z H and M-u, kiedyś sobie kupiłam. Ale dobra, ja tu gadu gadu. W dzisiejszym odcinku będę testować właśnie pastę myjącą do kapryśnej cery. Zielona glinka, herbata małcha, szałwia. Polecam, słuchajcie. O, jeszcze nie polecam, bo muszę najpierw spróbować. I tutaj, słuchajcie, jeszcze piszę, że zielona glinka, herbata małcha, łagodzi, wyciąg z szałwi, działa antybakteryjne, antybakteryjnie, potwierdzona skuteczność głęboko trzysta dziewięćdziesiąt trzy procent. I tutaj w ogóle możecie, jak sobie potrzymacie trzy minuty, to możecie zrobić sobie jakąś maseczkę, wiecie, maseczkę na przykład na weekend, słuchajcie, albo gdzieś chcecie wyjść i po prostu możecie sobie zrobić tak szybko maseczkę. Więc dobra, idziemy testować, ale super, słuchajcie, naprawdę. Będzie chyba częściej właśnie takich testów, słuchajcie, kosmetyków na moim kanale, naprawdę. Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie ze mną. Słuchajcie, już jestem w łazience i będę testować właśnie tą, słuchajcie, a, jak się mega cieszę. Słuchajcie, naprawdę, dosłownie się mega cieszę, jakby po mnie to nie widać, ale w środku się mega cieszę, dobra. Nie gadam, tylko testujemy. Dobra. I można go rano i wieczorem używać, kto jak woli. No, bo ja myślałam, że tutaj jeszcze coś znajdę takiego, wiecie, przydatnego. Dobra. Czekajcie, muszę sobie trochę ręce, o. Dobra. Okej. Muszę ogarnąć włosy. W ogóle zastanawiałam się, czy kupić sobie jakąś opaskę. Naprawdę. <gasps> Jezu, jaki to ma superowy kolor. Zobaczcie. Mmm. I też pachnie, słuchajcie. Dobra. Ja będę normalnie jakiś, nie wiem, zombie. Nie no, żartuję. O Jezu. I omijać okolice oczu. Słuchajcie. Więc zobaczymy, moi drodzy, zobaczymy. Życzę wam oczywiście miłego dnia. Ja już wyglądam, słuchajcie, źle. Znaczy, wiecie co, jakby nie źle, ale jakby <laughs> wyglądam jak, jak jakiś, kurde, nie wiem, duch. Dosłownie.
Napiszcie koniecznie w komentarzach duch, a ja wam się postaram przypiąć serduszko. Ej, dosłownie mam taką teraz twarz dziwną, ale jakby na żywo jest git jeszcze, ale jak w kamerce to widać to koszmarnie, dosłownie. <laughs> Masakra, o nie, o nie, o nie, o nie. Więc ja muszę sobie jakąś kurde opaskę kupić. Chyba sobie na Shein coś zamówię, tak? Jakieś topy, wiecie, na lato sobie zamówię też. E, I opaskę sobie kosmetyczną taką zamówię, bo potrzebuję. Bo ja ogólnie nie mam, ale już najwyższa, słuchajcie, pora, tak. Dobra. I tak trochę trzymam. Jeszcze. Jezu, ja muszę ręce umyć. Dobra, umyję się po prostu. O nie, wpadło mi to. Ale bardzo, słuchajcie, fajne, naprawdę. Bardzo fajne. Dobra. Zbiorę szybko ręcznik. O Jezu. Coś mi tam, słuchajcie, wpadło do oka. Jest chyba git, moi drodzy. O nie, jeszcze tutaj na szyję mam, o nie. E, w ogóle musicie uważać na szyję, bo tutaj nieraz, słuchajcie, może zostać. Więc musicie, bo jakby ten, jak idziecie do szkoły albo gdzieś tam, to szybko to zmyjcie lepiej, bo no, będą się z was śmiać. Słuchajcie, no jest, słuchajcie, fajne, naprawdę, bardzo fajne. Naprawdę. Yy, ogranicza wydzielanie z, yy, dobra. O, słuchajcie. Rozprowadź na wilgotnej skórze twarzy delikatnie wmasuj, omijając okolice oczu, <laughs> oczu. Następnie dokładnie spłucz wodą w celu wzmocnienia efektu stosuj jako maskę. Tak. E, można stosować, e, pozostaw na skórze przez trzy do pięciu minut. Sorry. E, sorry. E, można stosować na szyję, dekolt i plecy. Ale nie, ja nie chcę. Ja wolę na twarz. Bo na szyję, o, na szyję też mogę stosować. Ale jakby fajne to jest, naprawdę. I to możecie znaleźć w Rossmannie. Mam nadzieję, bo jak ostatnio jeszcze byłam w stronce, to to było. Więc spoko, ja w ogóle się nie spodziewałam, że mama mi to kupi. Serio, dosłownie, mama. Masz, Elka, o, thanks, dzięki, dzięki, dzięki. Więc no, bo ją prosiłam w ogóle Żeby pojechała w Rossmanna i mi kupiła coś takiego podobnego, więc dziękuję. E, ale przynajmniej mogłam też zrobić test, tak, tak, to jest bardzo, słuchajcie, dobre. Słuchajcie, ja w ogóle e, żegnam się z wami już, bo to koniec w dzisiejszym odcinku. Słuchajcie, polecam wam tą dziewczynę, polecam wam dziewczynę. E, I polecam wam wszystkie kosmetyki z Rossmanna, które widzieliście na moim kanale. Testowałam kremy z firmy Fluff. W ogóle planuję sobie kupić, kurde, kolejne kosmetyki z firmy Fluff albo Face, Face Boom, słuchajcie. E, planuję sobie zrobić taki test na kanale Facebook. E, słuchajcie, więc pa, kochani, widzimy się w następnych filmach, a będzie ich kolejne. Pa!